Bolesław Chrobry, pierwszy król Polski. W dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, po śmierci pierwszego historycznego władcy Polski Mieszka Pierwszego, władzę objął jego syn Bolesław. Żył on w latach dziewięćset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dwadzieścia pięć. Zyskał przydomek Chrobry, czyli waleczny i dzielny. W dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na dwór Bolesława przybył czeski misjonarz Wojciech. Planował on nawrócić Prusy na chrześcijaństwo. Byli oni poganami i zamieszkiwali ziemię między Wisłą a Niemnem. Graniczyli od północy z państwem Piastów. Bolesław w ramach pomocy dał Wojciechowi łódź i trzydziestu wojowników, którzy mieli zapewnić mu bezpieczną podróż. Jednak na granicy Wojciech zdecydował, że dalej uda się sam i kazał wojownikom wracać. Tym samym chciał pokazać, że przybywa w pokojowych zamiarach. Wraz z Wojciechem do Prus udało się dwóch innych misjonarzy. Ponieważ nie znali języka, nie mogli wytłumaczyć zasad wiary chrześcijańskiej. Gdy Wojciech odprawił mszę w miejscu uważanym przez pogan za święte, został zabity. Ciało biskupa wykupił Bolesław. Zapłacił za nie tyle srebra, ile ważył Wojciech. Został on pochowany w kościele w Gnieźnie, który z czasem stał się katedrą. Samo Gniezno zostało najważniejszym grodem w państwie polskim. Zaledwie dwa lata po swojej śmierci Wojciech został ogłoszony przez papieża świętym. Jego szczątki oraz przedmioty związane z jego życiem były relikwiami, a grób biskupa odwiedzali liczni wierni. Jedną z osób, które odbyły pielgrzymkę do grobu świętego Wojciecha, był cesarz Otton trzeci. Koronę cesarską otrzymał w wieku trzech lat, zaś samodzielną władzę objął jako czternastolatek. Spotkanie w Gnieźnie miało miejsce w tysięcznym roku. W tym czasie Otton trzeci był najważniejszym władcą w Europie i przyjacielem zmarłego. W pobliżu Gniezna cesarz zdjął buty na znak szacunku dla Wojciecha i boso udał się na jego grób. Otton spotkał się również z księciem Bolesławem. Pragnął bowiem zjednoczyć wszystkie chrześcijańskie kraje Europy. Spotkanie obu władców nazwane zostało Zjazdem Gnieźnieńskim. Cesarz przekazał na nim decyzję papieża o utworzeniu arcybiskupstwa w Gnieźnie oraz trzech biskupstw w Krakowie, Wrocławiu i Kołobrzegu. Otton otrzymał od Bolesława relikwie, ramię świętego Wojciecha. Z kolei polski władca dostał od cesarza kopię włóczni świętego Maurycego oraz gwóźdź z Krzyża Pańskiego. O zjeździe gnieźnieńskim pisał kronikarz Gall Anonim. Z jego przekazu wynika, że cesarz zdjął diadem i nałożył go Bolesławowi na głowę na znak przyjaźni i przymierza. Uważał, że polski książę powinien zostać koronowany na króla. Po śmierci Ottona trzeciego jego następca nie był przyjaźnie nastawiony do naszego kraju. Bolesław prowadził wojny zarówno z Niemcami, jak i Czechami czy Rusią.
Trwały one kilkanaście lat. Jego wojsko nazywane było drużyną i tworzyli je wyćwiczeni wojowie. Używali oni mieczy, włóczni, łuków i drewnianych tarczy. Dzięki drużynie możliwa była nie tylko obrona kraju, ale też przyłączanie nowych ziem na wschodzie, zachodzie i południu. Tym samym obszar państwa za jego panowania znacznie się zwiększył. Bolesław został koronowany na króla w ostatnim roku życia, czyli w tysiąc dwudziestym piątym. Miało to miejsce w Gnieźnie. Polska stała się królestwem. Po śmierci króla Gniezno zostało zniszczone podczas najazdu Czechów. Dlatego funkcję stolicy przejął Kraków. Gniezno jest dziś chętnie odwiedzane przez turystów. W mieście liczącym siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców znajduje się między innymi Muzeum Początków Państwa Polskiego. Natomiast w katedrze można podziwiać drzwi gnieźnieńskie z dwunastego wieku, które przedstawiają osiemnaście scen z życia świętego Wojciecha. Obok katedry stoi pomnik Bolesława Chrobrego autorstwa Jerzego Sobocińskiego. Podsumowując, przyczynami zjazdu gnieźnieńskiego były chęć odwiedzenia przez Ottona trzeciego grobu świętego Wojciecha oraz plan zjednoczenia Europy. W tym celu cesarz przybył do Polski w tysięcznym roku. Skutkami wizyty były utworzenie arcybiskupstwa w Gnieźnie i trzech biskupstw oraz umocnienie pozycji Polski w Europie. Dziękuję, że wysłuchaliście mojego opracowania do końca. Będzie mi bardzo miło, jeśli dacie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał.